A teraz taka mała aktualizacja odnośnie pieca. Po wielu przeróbkach piec w końcu już zaczął pracować tak, jak powinien. Palenisko praktycznie do czerwoności rozgrzane. Tutaj, pomimo że nie mamy niebieskiego płomienia, i tak wszystko się idealnie dopala. Zresztą widać to po szybie, jest czysta, przejrzysta. Wymiennik ciepła idealnie się spisuje. Ten bojlerek gorący. Na głównym bojlerze 50-litrowym mamy w tej chwili 30 stopni. Podłogówka w tej chwili odpalona. Wszystko idzie w podłogówkę, w bojler. Także wszystko śmiga. Jest cicho. Jest cichutko. Zobaczcie. Na jakich niskich obrotach wentylator pracuje. Świeca żarowa wyłączona, już nie jest potrzebna. Więc wszystko ładnie śmiga.